Siemaneczko, widzowie, dzisiaj będzie odcinek z Pet Simulator X. Ja mam PT 25 Q, więc za każde 5 subów dostaniecie jednego takiego peta. Mam jeszcze jednego w Dark Matter. No to więc tyle. Możemy teraz sobie może iść na Trading Plaza i coś porobić, coś pokupować, bo mam 3,5 biliona gem. Bardzo długo to zbierałem, więc chciałbym sobie jakiegoś sekreta dobrego kupić, więc może już przejdźmy na Trading Plaza Normal, bo nie mam ani jednego huge'a, ale obiecuję wam, że na 150 subów ogarnę wam huge peta. Tak. No i wtedy będzie dopiero, no, dostaniecie huge peta co 5 tego subów dostaniecie jednego peta 25 Q albo lepsze. No jest Giant Rainbow Event, ale ja nie idę, bo mi potrzebne, ale może coś innego kupię. Hype Gift, ten się nie interesuje. Hippomelon też. Ten też. Nie, no to nie trafiliśmy na dobrym trading plaży. 1 bilion za tego, nie opyla się. Nie opyla się, bo kupiłem te aksolotl po 30 M. To się jajko za 11 milionów. Czy jest coś ciekawego? No, raczej nie ma. Color Unicorn. Nie interesuje mnie to. Interesują nowe. Interesuje mnie jedynie Shiny Rainbow Pet. Znaczy Dark Matter. Wtedy jest to najlepszy pet. A myślę, że już na świątecznym evencie były pety Q? Tak, bo w Shiny wersji Dark Matter były tyle już. Więc akurat było fajne. Może coś wystawmy. Widzowie, co możemy wystawić? Nie ma nic takiego. Może to partia 15 bez huge'a? Nie kupuję. Czy jest podpisem kogoś ten huge, że tak drogo go ktoś wystawia? Nie, nie jest to, czemu ktoś go tak drogo wystawia. Nie opłaca się kupić Hello po 15B. Wystawmy najpierw tego peta. Za ile, widzowie, by go wystawić? Za 245M. No może ktoś kupi.
A chyba zmienimy plażę. Takie słabe są pety. No, są mega słabe. O nie ma, nie kupywanie, chciałem coś kupić dobrego peta. Jest sekreta, więc może lepiej wróćmy. Teraz możemy, więc robimy. No to wchodzimy na inną trading plażę. Obiecuję wam, że na 150 subów ogarnę Huge Hell Rocka. Albo jakiegoś lepszego Huge'a. A potem na kolejne 350 subów to zrobię kolejnego, ale będzie to na pewno lepszy Huge niż Golden Huge Hell Rocka albo Rainbow. <coughs> Ogólnie no to nie mamy szczęścia do plazy. Na ten event nie idziemy. A kawaii, no to spoko jest, ale tam nie ma co robić. Miałem kiedyś ekskluzywa, ale go już nie mam. I możecie mi przysyłać pety pod nick papuga podłoga 3026. Pod taki skin. Patrz, jaka skina dzisiaj zrobiłem 0 buksy. Więc idziemy. Jeszcze trochę będę miał do hoverboarda. Ogólnie wam tyle powiem. No i bym chciał jakiegoś peta hardcore dobrego dzisiaj kupić. Jeśli chcecie więcej takich filmów długich, to zostawiajcie więcej lajków w górę. Jeśli tak, no, to piszcie komentarze. To może nagram jakąś serię z PSX-a. No, możliwe, że nagram. Tylko napiszcie może jaką, do Titanica to na bank, nie? A jakąś taką nie easy, ale żeby była troszkę wyzwanie. Taką. O, taką bym chciał. 2,2 biliona za golda? Serio? Tak za drogo trochę. Ja nie mogę. 13 po 2. Bo widzowie, woleliście byście dopłacić 2B i kupić golden? Jasne, że nie. Byście musieli na pewno taniej sprzedać. No czemu Hello Rocky był za free do zdobycia? Wtedy nie zdobyłem, że on... Bo teraz ludzie wystawiają za 15 bilionów się sprzedają. Czy już serio nie wiem. Co? Te pety są mi niepotrzebne. Sekrety fajne by były, ale takie inne no to są.
1, 3, 2. Jaka przecena? 700 mam ten chłom widzę życia. To tak drogo. To jest hardcore, 1 i 2. Szukał takiego rainbow. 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 Rainbowa. Bym szukał secreta. Albo mi się kalasz najwyższego świata. 1 bilion, a widziałem ze 690. Nie wiem, czy go kupować, czy nie. Wiem, że go nie zrobię rainbow, bo bym miał 100% na jajka nas nie stać. A huge kacik. Też bardzo fajny pet. No mamy tutaj te szefmanki, ale ja ich nie kupuję. By ten secret, tylko że jest bardzo drogi. Wolałbym, a wiadomo, że lepiej poczekać do update'u. Lepsze pety. Widzieliście już dużą kometę? Bo ja nie. Nie wiem, czy jeszcze spadają? Powiedzcie mi. Dobra, chyba kończymy odcinek, bo nic nie kupimy. No to kończymy. Napiszcie, jaką serię mam zrobić, to zrobię wam taką. Pa!